Już Wigilia, Boże Narodzenie, spędź ten czas z całą swoją rodzinką, odpakuj prezenty od Świętego Mikołaja. Zima to jest przepiękny czas, więc wyjdź na dwór, pozjeżdżaj na sankach. Pamiętaj, chłopie, spędź czas z rodziną. Odłóż ten telefon, sprawdź pod choinką, czy na przykład nie ma prezentów. Już niedługo nowy rok, jak ten czas przeminął. Dobra, to koniec tej zwrotki, a tak w ogóle wesołych świąt, widzowie. Już Wigilia, Boże Narodzenie, spędź ten czas z całą swoją rodzinką, odpakuj prezenty od Świętego Mikołaja. Zima to jest przepiękny czas, więc wyjdź na dwór, pozjeżdżaj na sankach. Odkąd ja tą nutę wydał, no to najprawdopodobniej zjadę cały kalendarz adwentowy, tak jak co roku. Pewnie jak będziesz otwierał prezenty, to pewnie na Polsacie będzie znowu leciał Kevin. Ciekawe, czy został sam w domu znowu. Już Wigilia, Boże Narodzenie, spędź ten czas z całą swoją rodzinką, odpakuj prezenty od Świętego Mikołaja. Zima to jest przepiękny czas, więc wyjdź na dwór, pozjeżdżaj na sankach. Już Wigilia, Boże Narodzenie, spędź ten czas z całą swoją rodzinką, odpakuj prezenty od Świętego Mikołaja. Zima to jest przepiękny czas, więc wyjdź na dwór, pozjeżdżaj na sankach.